Czas na kolejny już dziewiętnasty magazyn Gra WidzewskaMłodzież, w którym tradycyjnie przygotowaliśmy dla Was porcję bramek zdobytych przez zawodników grup młodzieżowych Widzewa Łódź. Na początek weźmiemy pod lupę zespół U trzynaście prowadzony przez trenerów Adama Wojtczaka i Oktawiana Maliszewskiego, który zremisował w derbach z Ł K S-em jeden do jednego. Tradycyjnie przypominamy, że przy okazji meczów najmłodszych roczników nie podajemy strzelców bramek. Przenosimy się do Wiśniowej Góry, gdzie zmierzyły się ze sobą drużyny Andrespoli i Widzewa z kategorii U piętnaście. Jako pierwsi na prowadzenie wyszli goście, którzy wykorzystali szybki kontratak lewą stroną boiska. Widzewiacy jeszcze przed przerwą wyrównali, a gol na jeden jeden był dowodem na kunszt widzewskiego napastnika. W drugiej połowie łodzianie przejęli inicjatywę i zdobywali kolejne gole. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem cztery jeden dla Widzewa Łódź. Dzięki wygranej drużyna trenerów Tomasza Kmiecika i Andrzeja Rybskiego zajmuje pierwsze miejsce w tabeli pierwszej Ligi Wojewódzkiej C jeden, co równolegle z remisem dotychczasowego lidera Pogoni Zduńska Wola w starciu z U K S-em S M S-em Łódź sprawiło, że to widzewiacy zagrają w barażu o Centralną Ligę Juniorów. Mecze z drużyną Juniora Białystok zaplanowano na dwudziestego i dwudziestego czwartego listopada. Spotkanie rewanżowe najprawdopodobniej obejrzycie w telewizji Widzew T V.
Wracamy do Łodzi, gdzie juniorzy młodsi Widzewa Łódź podjęli Legię Warszawa. Widzewiacy walczą o utrzymanie w Centralnej Lidze Juniorów U siedemnaście i każdy punkt jest dla nich na wagę złota. Po pierwszej połowie był bezbramkowy remis, ale w sześćdziesiątej pierwszej minucie gospodarze przeprowadzili koronkową akcję. Piłka poruszała się jak po sznurku i trafiła na lewą stronę boiska do Kamila Machałka. Ten zdecydował się na drybling i strzał w krótki róg. I było jeden do zera dla Widzewa Łódź. Po piętnastu minutach gospodarze ustalili wynik spotkania. Piłkę z rzutu rożnego płasko dograł Łukasz Plichta, następnie dośrodkowanie przedłużył Filip Zając, a z najbliższej odległości gola na dwa do zera zdobył Adrian Filipiak. W ostatniej kolejce widzewiacy zmierzą się z A P Jagiellonią Białystok i muszą zwyciężyć, by być pewnym utrzymania bez oglądania się na inne zespoły. Na koniec z lotniczej perspektywy przyjrzymy się bramce z sześćdziesiątej trzeciej minuty meczu czwartej ligi, w którym rezerwy Widzewa zmierzyły się z R K S-em Radomsko. Niestety, był to gol dla gości, w dodatku na wagę trzech punktów. Radomszczanie wykorzystali szybką kontrę, którą zwieńczył Kamil Odolak. Widzewiacy zajmują piąte miejsce w tabeli czwartej ligi, a w najbliższy weekend pojadą do Piotrkowa na mecz z Polonią. To tyle na dziś. Subskrybujcie i wspierajcie kanał Widzew T V.